Trwa 8. edycja festynu dla Reksa. Jak zawsze świeci piękne słońce, jest wspaniała pogoda i mnóstwo ludzi. Jak zwykle dopisało nam ogrom fantastycznych współorganizatorów, których z roku na rok jest coraz więcej. Mnóstwo atrakcji dla dzieci i dla dorosłych, dużo pysznego jedzonka, zarówno na słodko, jak i na słono, zwierzątka, dmuchańce, różne służby nasze tutaj lokalne. Także dzieje się, dzieje się jak co roku. A festyn oczywiście jest zwieńczeniem licytacji, które trwały przez ostatni miesiąc. Możemy zdradzić też już teraz, że pobiliśmy rekord licytacji z zeszłego roku. Bardzo się cieszymy i mamy nadzieję, że festyn również pobije rekord z zeszłego roku.
Jest to ósma edycja naszego festynu i jest to edycja wyjątkowa, ponieważ zbieramy środki na leczenie naszej koleżanki Justyny. Oprócz zbiórki, która odbywała się podczas festynu, zachęcamy do odwiedzenia założonej przez nas zrzutki. Ta zrzutka jest podłączona u nas na profilu na Facebooku. Profil nazywa się Akademia Nauczania.
Tak pozytywnie zwariowanej osoby, jeśli chodzi o zwierzaki, myślę, że w naszym Malborku nie ma. Także pani Krystyno, gorące, gorące brawa. Dużo wytchnienia dla pani, ale również i męża, bo wiem, że też z panią również to robi.
Dla męża wytrwałości i cierpliwości, bo my wiemy, jak to wygląda w domu, kiedy...
Ale słuchajcie, to nie tylko ja jestem zakręcona, są też zakręceni wszyscy wolontariusze.
Szanowni Państwo, miarą człowieczeństwa jest stosunek do zwierząt, dlatego zachęcam Państwa, byśmy nie przerywali tej akcji. To nie koniec. Dzisiaj rozpoczynamy kolejne dni, w których możemy zebrać pieniądze, oddać je dla REKSa i wspomóc panią Krystynę Panek i Fundację REKS, która opiekuje się zwierzętami, które tak naprawdę my, ludzie, zostawiamy sami bez opieki. Zapraszam Państwa, składajmy się, pomagajmy, pomagajmy zwierzętom.